Pieśń chwalebną dzisiaj wam zaśpiewam o potrawie, która zwala z nóg. Ona na talerzu i pajda chleba, cieszy się brzuch. Pełna jest zalet i pożywna, nie zjeść jej, próżny to trud. Gdy się pojawi, każdy spożywa, pochłania za dwóch. Gdy niczym drakar na stół wpływa, wszystkich przechodzi rozkoszy dreszcz. Kto jej spróbował, chętnie zaśpiewa, wieczna chwała jej. O, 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 pieśń o niej niechaj wiecznie brzmi. O, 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 sałatka mi się śni. O, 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 jej smak i ja przeznaczenia nić. O, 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 sałatka mi się śni, sałatka mi się śni. Sekret jej w gotowanych warzywach, weź miecz i sieczkę z nich zrób. Dodaj jeszcze jajka na twardo i majonez włóż. Wszystko wymieszaj bardzo dokładnie, przyprawy tylko pieprz i sól. Jeśli chcesz, dodaj musztardę i jazda na stół. O, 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 pieśń o niej niechaj wiecznie brzmi. O, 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 sałatka mi się śni. O, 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 jej smak i ja przeznaczenia nić. O, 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 sałatka mi się śni, sałatka mi się śni. O, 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 pieśń o niej niechaj wiecznie brzmi. O, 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 sałatka mi się śni. O, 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 jej smak i ja przeznaczenia nić. O, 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 sałatka mi się śni, sałatka mi się śni.